Witam wszystkich <clears throat> na moim kanale. Bardzo dawno mnie nie było. Dzisiaj trochę taka klasyka gatunku. A więc będzie to podzielone na kilka części, na kilka etapów. Tuleję tutaj w tych łódeczkach, w tych wahaczach wzdłużnych we 4,6. Później przejdziemy do wymiany tych tulejek tutaj w tych wahaczach. Znaczy w tej zwrotnicy. Tutaj, gdzie jest regulacja pochylenia koła, tak. Później przejdziemy do tych pływających tulejek. No i później wymienimy amortyzatory. No i tutaj będzie taki prezent dla mnie w zasadzie, bo to mój samochód. Będą amortyzatory Bilsteina B8. Oczywiście tutaj trzeba będzie górne poduszeczki, te mocowania wymienić. One były nowe założone, ale z zamiennika. No i niestety wszystkie zamienniki no teraz są jakie są. Jest przejechane bardzo niewiele, naprawdę. Nawet 10 tysięcy nie ma i to niestety rozleciało się. Prawdopodobnie może być to Febi. Miałem taki czas, że kupowałem z Febi dużo rzeczy, ale już się oduczyłem. To wystarcza na chwilę dosłownie. No i tak będziemy po kolei tu dłubali. Później pójdą drążki kierownicze, no i regulacja geometrii. Także na dzisiaj na tyle. I dalsze prace będą w dalszej części. No i tak jak widać, tulejka w wahaczu wymieniona. To samo zrobimy analogicznie z drugiej strony. No i co? I będziemy składali. Oczywiście tak może niestandardowo, ale tutaj trzeba to zabezpieczyć. Tą łódeczkę, w której ten wahacz siedzi. Niestety auto leciwe. Już tam coś się zaczyna dziać, więc no, trzeba to zabezpieczyć, żeby jeszcze autko posłużyło ładnych parę lat. Więc tak jak widać, tutaj tulejki już wymienione. Z jednej, z drugiej strony. I tu jak niestety nie udało się tej śruby uratować, więc ta śruba pójdzie nowa, tylko ją trzeba zamówić. Jutro odbieram amortyzatorki, górne mocowania amortyzatorów. Tutaj łódeczki pozabezpieczane. Tyle, na ile się to udało zrobić. Teraz nie widać, bo już są powkręcane. Także tu już prace prawie dobiegają końca. No i zostanie na końcu tylko wymienić drążki kierownicze, bo tu już to się nad nimi pastwił, żeby to wszystko ładnie chodziło, nasmarować, rozruszać i jedziemy na geometrię. I w sumie robota skończona. I za jakiś czas, miesiąc, dwa, standardowa wymiana oleju raz do roku, bo ten samochód nie przejeżdża nawet chyba 3000 rocznie, nie robi, nawet chyba i dwóch. Ale teraz zacznie jeździć, więc ten olejek trzeba będzie wymienić raz do roku i wszystko będzie w porządku. Tak jak widać, amortyzatorki Bilstein B8 już są.
B8 od B6 różnią się tym, że B8 są do zawieszenia o niższym skoku, czyli do obniżonego, a B6 są do normalnego, standardowego zawieszenia. Po prostu tylko chodzi o to, żeby usztywnić auto. I teraz tak, musimy wymienić drążki kierownicze. Tu trzeba będzie je wyjąć stałe z końcówkami, zagrzać troszeczkę, pogrzać końcówki, wykręcimy, wymienimy drążki na nowe, są już zakupione, przesmarujemy i auto będzie gotowe, żeby pojechać na geometrię. A więc tak, drążki w BMW wymienione. Tak jak mówiłem, nie wymieniłem dlatego, że są zużyte, tylko ktoś tutaj się nad nimi znęcał. No i strasznie te sześciokąty do kręcenia są wytarte, więc tu był problem. Skorodowane, to można było czyścić, przesmarować, ale są nowe. Powinno być dobrze. Jutro geometria i tyle. Także do następnego. Pozdrawiam. Pozdrawiam.